Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z wyzwania Czarnej Wdowy. <clears throat> A więc tak. Na pewno wiecie, o co chodzi w tym wyzwaniu. Tłumaczyłam w poprzednim odcinku. A dzisiaj będziemy budować domek dla naszej wdowy. Jeżeli będziecie mogli zauważyć po długości filmu, ściągnam nowy program do nagrywania. Teraz nagrywam okamem. Um, więc no. Zobaczymy się, kiedy już będę u naszej czarnej wdowy. E, dobrze, więc teraz tak. Nie wiem, czy wkleić domek z galerii, ale chyba go mm, mm, nie ściągałam, więc go zbuduję sama. Widzicie, mam osiemnaście tysięcy pięćset simoleonów, więc nie będę też szaleć za bardzo. Bo jak widzicie, nie stać nas zbyt. Tutaj o dwie kratki jeszcze przesunę i tutaj o jedną. Tutaj zrobię jakiś taki malutki tarasik. Myślę, że spróbuję zrobić jakiś taki przytulny w miarę ten domek. Dobra. Przepraszam, że jem, ale dostałam kolację dopiero teraz. No jest prawie dwudziesta pierwsza, więc dobra. Weźmy sobie jakieś schodki. W sumie nas, m-, mnie samą za bardzo nie, znaczy naszej, naszą wdowę. Nasz, nasz, nasza wdowa też nie ma zbyt dużo pieniędzy. By coś większego sobie na razie wybudować. Będziemy żyć tak ogólnie z pieniędzy naszych mężów, więc wiecie. Za dużo pieniędzy nie dostajemy. Więc musimy się z tym liczyć, że nie będziemy ich mieć za dużo.
Co ja sobie usunę te daszki. One są bez sensu. I bardzo przepraszam, że pod ostatnim odcinkiem właśnie nie było pokazywane pół rozgrywki. Nie wiem, coś mi się popsuło właśnie z tym live'em, ale teraz już nie będzie takich właśnie problemów. No, więc wiecie. Domek, jak widzicie, nie jest zbyt duży. <clears throat> Jak na razie spróbuję zrobić coś mniejszego. Wiadomo, nie stać nas na coś większego, takiego mega dużego. Więc mam prawo sobie coś mniejszego tutaj wykonać. Tak to wygląda. Dobra, może zbuduję domek i po prostu się zobaczymy. Dobrze, więc ja już jestem ze zbudowanym domkiem, więc on wygląda w następujący sposób. Ojej. Trzeba... Tak, tak na początek odcinka jeszcze popsułam dach. Dobra, więc spoczko. Domek, jak widzicie, jest bardzo skromny. Wchodzimy do środka. Tutaj mamy taki, taki malutki zakątek kuchenny tutaj. Wiadomo, podstawowe rzeczy. Taki już troszkę większy salonik, toaleta, no i oczywiście sypialnia. Mm, więc tak. Nasza Eli się bardzo dobrze czuje. Co ty chcesz w ogóle zrobić? Podziwiaj mienie. A chodź sobie podziwiasz na przykład umywalkę. Albo czy ty coś w ogóle możesz podziwiać w tym domu? Tutaj masz telewizor. Podziwiaj. Nie. Mm. Dobrze. Ty dalej chcesz flirtować z kimś późno.
Jesteś głodna?
Wiem właśnie. Umywalka ci jest niepotrzebna. Dobra. No ale chcę kogoś poznać. O, jeszcze jedna zasada wyzwania naszego czarnej wdowy. Jeżeli nasza, zamoż-, nasza zamożna osoba, mm, znaczy jeżeli nasz przyszły wybranek ma już żonę, nie wolno nam tej żony wyprowadzać, żeby dostać jego, y, ich majątek. Nie, nie wolno tak robić.
Dobra, widzę, że tutaj nie ma jeszcze żadnego mężczyzny. Więc tak, zabawę sobie troszkę może podnieść. Oglądaj sobie kanał kulinarny. Hmm. No więc tak to wygląda. Ogólnie to jest takie mm, wprowadzenie do tej naszej czarnej wdowy. No, o. Zobaczcie, na przykład tutaj mamy Mortimera Ćwira. Choć zagadasz do niego. <clears throat> Przyjazne pytanie. U mnie w zasadach sobie tak wprowadziłam, że nie wolno wyprowadzać męża, jeżeli on ma żonę. Znaczy naszego żonę od swojego przyszłego męża. No. Czekamy, aż tutaj do nas przyjdzie. Albo Ali do niego przyjdzie. Albo tutaj kogoś, kto jest, nie jest zamożny. To czy nie, nie jest mężatkiem. Czy męż... Nie wiem. I tutaj mamy Johnny'ego Zesta. No, ja się nad sobą nie przywitałam, no ale dobra.
Dag dag.
Tak. Może tak na samym początku zapytam, czy jest w związku. Ale chyba nie jest. No przynajmniej jak ja sobie gram, to nie był.
Flix. Yaberno Darza. Gachoy. Regi Shenlarvu.
Nabakuza? Ha, Quink.
Dobrze, jest singlem. Super. I troszkę z nim sobie porozmawiamy.
Orb.
Stoomsig Salunga. Panave. Lama Yubs. Debawes Para Shiroza. Ah, so so.
Flesh? Hando.
Może będziemy mieć pierwszego już chłopaka.
Yanise?
Tak śmieję się z tego, że
Dromus?
Huh?
Orbe!
Ha
Florix Sonoy!
Tutaj bym miała kolejnego kandydata, ale z takimi wąskami Maciej Żubr. Don by się przydał. Narzekaj sobie na miejscową młodzież.
Suds!
Yibs.
Zaraz troszkę poflirtujecie może.
Nibara Watanini.
Tiba Mel.
Karenzi, Wogracha.
Ambitny.
Yazoo. Shem.
Głupek.
Spala Gorbanehi. Plenty. Pibesa.
Zapytaj go o zawód.
Yelna Blash. Cool. Wogracha.
Jarl.
Warba.
Towarzyski. <clears throat>
No Kafuna.
Yeah, Bruce.
Dobre macie relacje. Spróbuj z nim troszkę poflirtować.
Benosa
Okej, chciał to... Okej. Podziękuj mu może za przybycie. Co ty chcesz? Porozmawiaj. No to właśnie to robicie.
Sabula.
Huh?
Yalik, Marovi.
Yana?
Już mam punktów sto dwadzieścia pięć.
Chenib Shrafa.
Dobrze. Ej, ty tyle hajsu nawet nie masz. No, tak ogólnie... No jeszcze więcej, dobra. Tutaj dawam tą tych materialistka. Zapytaj go o zawód może.
Avo's Spiller. Marsife Evil Web.
Yelna Blash.
Norb.
Weź z nim trochę poflirtuj. Artysta sceniczny. No chodź tu! Dziadu! No gdzie idzie pan ty? No pan. Pan nie! No pod drzwiami pewnie moimi stoi. Już. No gdzie, gdzie są? Gdzie, gdzie on poszedł? Proszę. Gdzie, gdzie oni są? Tutaj. Dobra, weź. Nie odwiedź. Zaproś sąsiadów. O, może <clears throat> już będziemy mieć dzisiaj chłopaka.
Wogracha.
Szybko idzie, szybko idzie. Ile już nagrywam? jedenaście minut, dobra. Mm, flirtuj. Flirtuj z nim. Trzymaj za ręce. I muszę sobie w ogóle pousuwać takie stare moje filmy, bo to będzie bez sensu.
Slafa.
Tylko wiecie, ja tego na odcinku nie będę robić.
Susuo.
Traktuj ziemię.
Amukishina.
Że wy tutaj parą macie być, kurde, ludzie.
Gelna Dizi. Oh, Lefis.
Hansa.
How?
Bardzo proszę, pierwszy pocałunek. Szybciutko to leci. Weź z nim pierwszy pocałunek.
Papa.
Oh, Yabba Horb.
Luma Bak.
Dobra. To teraz tak, uwodzicielska poza. Pójść na randkę. Pocałuj go. Yy, prosi pocałunek. <clears throat> Tak.
Zarbaba. Same.
Prosimy pocałunek. Ja nie wiem, czy w ogóle mi ten głos nagrywa. Ja nie wiem, no serio, troszkę takie to dziwne. No serio, nie wiem, ja się tu już... Nie wiem, dobra, powinno nagrywać. O, już tutaj się całują, całują nasze aniołki dwa. A ten pip. Dobra, weź poproś go o zostanie chłopakiem. <clears throat>
Larkin?
Uh, Vimba.
Tak. Super, super, super. La, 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 la. Dobra, weź go kuś. Pocałunek z pasją. Trzymaj za ręce. No i prosi pocałunek. <clears throat> No bardzo szybko to poleciało, więc już byśmy mieli jednego zaliczonego.
Yasanar. Uh-huh. Yimba.
Sekunda. Właśnie miałam mieć zmienione na normalne. Przepraszam, nie zmieniłam <clears throat> w opcjach gry życia na normalne. Rozgrywka, życie normalne. Dobra. Już przepraszam, musiałam. Więc go może już sobie wprowadzamy zaraz. Sekunda. Tak, my musimy mieć przyjazne też. Więc troszkę tutaj y, mu, z nim porozmawiaj.
Chop Lakansu.
Też normalnie, tak?
Chilo Panive Bima.
Simbab Krago.
Binfahab?
Shabab.
Uh-huh. Benib Nitva.
Tiba Mel.
Guma.
Zerwij.
Trip.
Yeah, Nibs. Obi. Beb. No.
Oh.
Sarpi. Ugh. Lob Apple.
<clears throat> Dobra.
Sana Hoy Tombra Abazirik.
W ogóle tak.
Ooh, ooh, ooh.
Napiszcie mi, czy mam jeszcze jakieś wyzwanie zrobić.
Alpha. Bibitab.
Nie wiem, na przykład sto dzieci.
Sickafish Yikla.
No nie wiem. Powiedzcie, czy mam zrobić jeszcze jakieś wyzwanie.
Wabarani Zimze.
No chodź tu bliżej, człowieku.
Varangi? D Z Baka.
Weź się poprzechwalaj swoim majątkiem.
Chasana Branch.
Zrób sobie z nim focie.
Shui.
Właśnie, miałam jej kupić ten kosz, zżeracz, który daje hajsik. Właśnie, miałam sobie hajsidło dać. Hajsiaczka mam. Miałam dać. Hajsiaczka. A nie takie coś, takie znowu to. Hajsiok będziemy dostawać i nigdy nie będziemy biedni. Tak w sypialni, pięknie. No ja to chcę. Tu kuchni. Jesus. Dobra. Niech ona z nim tutaj porozmawia. <clears throat>
Awamine.
Anji.
Gisha. Trimnathenib.
Yana?
Pocałuj go w policzek może.
Rotha Plants. Hogra.
Myślę, że zrobię taki odcinek dwadzieścia minut i tyle. Czy trzydzieści.
Uh-huh.
Ernozepla.
I myślę, że będę czarną wdowę robić dwa trzy razy w tygodniu.
Sigafuz. Balafoy Balacanus. Yashona.
Chyba że będzie jeszcze jakieś wyzwanie, no to raz w tygodniu.
Plus Clatoy.
Tak samo jak tamto.
Makinja.
Ingo!
No bo wiadomo, nie mogę też za dużo, tylko... Ej, ktoś mi na Skype'ie napisał. Nie, ja, ja nie odpowiadam na Skype'ie. Nie odpowiadam, kiedy nagrywam.
Parsha Dazo.
Shiloh Panive Bima.
Czujesz się w miarę dobrze.
Eves.
Binfahab?
Prewencją historię.
Soy Cebu.
Uh-huh.
Wezmij może jeszcze trochę poflirtuj.
Yalik? Marobe Muma?
Oh, Chasana Branch.
Całuj go może.
Batanabi. Pifatau Bifangi. Lane. Wasabis Yawoya Koim. Michi Parsife. Fro Bin Ibao. Yanafe Wati Wati.
No tak. Tutaj ja troszkę im poklikam. Może się w ogóle zobaczymy, kiedy już im tak naklikam na maksa wszystko, ok?
Arabe.
Bo już jest szesnaście, siedemnaście minut, więc... Więc tak, ja już im tutaj, jak widzicie, nabiłam y, na maksa.
Drazzle.
Y, więc teraz, <clears throat> kochani, robimy randkę. Robimy randkę. Y, randka, randka, randka. Tutaj chcę randkę. Zaproś na randkę. Więc się tutaj zobaczymy, kiedy oni już będą na randce. Dobrze, więc jak już widzicie, jestem już tutaj. I tak oni, ona musi usiąść i porozmawiać ze swoją sympatią, więc może ożywiona rozmowa.
Sanushvip.
Flirtuj ze swoją sympatią.
Achorg.
Łaskocz bezlitośnie, może to będzie, na pewno będzie zaliczone jako flirtowanie. Opowiedz swojej sympatii historię. Dobrze. Skoro mam opowiedzieć historię, to śmieszną. Co to jest? What? Dobra, spoko. Coś tutaj dziwne zrobiłam. Zobaczcie, jaki to słodki. Bo się lubi zdjęcie.
Bardzo lubię... To, ale co się z nogą stało? What the fuck? Dobra, zróbmy to głupie zdjęcie. Dobra. Już myślę, że koniec. No to, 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 to mnie rozwala, że po prostu on włazi w tą kanapę. Ale dobra. No weź tutaj, nie wiem. Miałeś jej opo- miałeś, miałeś opowiedzieć mu historię. Powiedz mu śmieszną historię. Co, co wy razem robicie, kobieto? Weź ty usiądź normalnie. Nie ją powiedz tę historię. Zostaw ty, ten telewizor, tylko ty, ty, ty z nim troszkę tutaj porozmawiaj. No kurde, kurde. Słuchaj, kobieto. Weź, weź mu opowiedz tą historię. Już. Śmieszną, już. Opowiadać śmieszną historię. <clears throat> I może będziemy mieć już dzisiaj pierwszego męża. <clears throat> Może, może.
Una Narka Naps. Yatufeb Karangi.
Zrób też pocałunek z pasją.
Suflo Bopus Wogra. Shilni. Gelbador. Damsagar.
Nie wiem, czemu jej higiena schodzi, kiedy ona z nim rozmawia, chyba że on jest antyseptyczny.
Fumu. Watso. Watso. Chino.
No, ale wątpię. Weź z nim flirtuj, to jest randka, ożywioną rozmowę, no już! Ożywioną rozmowę. No tu masz ożywioną rozmowę, już.
Inchame.
Już mi tu flirtować. Tutaj randkę macie, ludzie.
Navara Watahini.
Dobra, jeszcze przeprowadzimy tą ożywioną rozmowę.
Karenzi.
Flirtuj ze swoją sympatią, będąc w nastroju do flirtu.
Chilo Panive Bima.
Go pocałuj.
Tiba Mel.
<clears throat> Ile już nagrywam? No, dziewiętnaście minut. To jeszcze tak z piętnaście minut sobie nagram film. Czy dziesięć minut nawet. Całuj swoją sympatię z pasją. Tak? Z pasją ma być, tak? Dobrze, więc bardzo proszę. Pocałuj z pasją. Gdzie tu jest pocałuj z pasją? Nie ma pocałuj z pasją. Szept czumowo się. No dobra, jak już nie ma, to nie moja wina. Dobra. <clears throat> Wiecie co? Ile jeszcze? cztery godziny. Nie, dobra, kończymy już tą randkę. Dobra, legendarna randka. I teraz tak, robimy jeszcze jedną randkę. Dobrze, ludzie. Musimy to wytrzymać. Albo dobra. <clears throat> um, po prostu zaręczamy się teraz z nim. Oświadcz się. Oświadczymy się. Tak oficjalnie.
Larjima.
Yisa. Yips. Yips.
No więc bardzo szybko to leci. Ojej, jakie to śliczne.
Ah, Yips.
Mogę go teraz prowadzić? Ludzie, mogę go teraz prowadzić?
Jej, dobra, to może go teraz tutaj wprowadź, czy coś takiego. Planuj wesele. Nie, weź ty go wprowadź, kobieto. Wprowadź go! Zabrać do wprowadzania się.
Sycophus.
Nie wiem, czemu jej cały czas higiena rośnie, to jest dziwne.
Tefadroifanos.
Ah. Wograta?
I robimy ślub taki cichy. Dobrze, więc ja tutaj ich przeprowadzę i się zobaczę z wami. Dobrze, więc ja już wracam. Jak widzicie teraz, mamy trzydzieści jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć simoleonów. Więc w miarę spoczko. Tak, y, mamy już Johnny'ego w naszej rodzinie, więc nasz Johnny niech się poogarnia. No i tak, <clears throat> jak widzicie, tak to się robi. Tak to się robi. Tak jak ja. Podaj obiad. Sałatka ogrodowa. Ugotuj nam coś, kochana. W sumie ty chyba nic nie umiesz, co nie? No, prawie nic nie umiesz. No ale dobra. Może nie spalisz domu? Czy nawet się nie, nie pokroisz?
Scarbaba.
Może człowieku, co ci jest? Stękasz tak przy tym sikaniu, że nie wiem co, naprawdę. Powinieneś się wstydzić. No powinieneś się wstydzić! No to takie małe oczka masz. Nie wiem. Dobra, niech ona coś tam ugotuje. Pójdziecie na dwór żreć. Jak na razie te pieniądze jeszcze przeznaczam na, na, ten, na to wes-, to wesele będzie ciche oczywiście. Więc wiecie. Jest ciche ślub. Ale to zrobimy już w następnym odcinku, bo nie chcę tak szybko tego w pierwszym odcinku robić. Z rozgrywki. No weź ty się przełóż do tego gotowania, kobieto. Kobiety się muszą przekładać, kobietko, kobietko. Kim ty w ogóle jesteś? Poszukiwaczem konkursów dla amatorów, który to już poziom drugi. Wiecie co? Ja tutaj mam takie zadanie dla Johnny'ego. <clears throat> Kupię mu komputer po prostu i on będzie naszym tajnym agentem, więc wiecie. No. Ale tylko tyle dla niego zrobię, bo on jest taki, no wiecie, zły. Jestem zła na niego. X D D D D D. Zrobimy to na dworze. A co tam? Przy ludzie obcy nie przychodzą do naszego domu. Po odcinku jakoś to zmienię. Teraz nie mam czasu. Jak, jak, jak skończę ten odcinek, to spróbuję to jakoś zmienić wszystko. Jakiś większy domek wybudować. A teraz zmieniasz karierę, mój drogi. Nie, nie będziesz pracował jaki taki głupi. Nie. A jak wyjdziesz z tej wanny, to ja cię bardzo, bardzo proszę, abyś sobie znalazł pracę. Dobra. Weź sobie porcję.
Idź i jedz, Eli. A ty tej pracy szukaj. Zjesz, jeszcze trochę się pobawisz i pójdziecie spać. Wszyscy, obydwoje. Żeby nie było. <laughs> I tak, tak jak już mówiłam, on będzie naszym tajnym agentem. Tak.
Oh, sorry.
Jak przeglądam danych wywiadowczych. Ja cię bardzo proszę, abyś sobie coś zjadł. <clears throat> Czemu nie mogę tego kliknąć? Weź sobie porcję. No jeszcze tam jakieś takie małe zagranko, wiecie, wiecie, wiecie o co mi chodzi, już wiecie, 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 wiecie o co mi chodzi, o dwudziesta pierwsza trzydzieści. Weźcie z nim tutaj troszkę go zagadać coś. Kuś go, kuś go. Kobieto, kuś ty go! Weź z nim cichy ślub. On już szczęśliwy, tak? I mu już przeszło, dobrze.
Uh-huh.
Zaręczamy się z Johnem. Wszystko tak na szybko. Zresztą małżeństwo wiadomo, że nigdy nie jest idealne.
Fabane. Bobi Eats Bibdo.
Dobra, spadaj z tym cichym ślubem już.
Quest. Wabarani Zinze. Bayumi. Just Vaccine.
No żryj to! Zostaw go.
Gishal. Trip.
Jeszcze jeden mały występik i spokój. Ty jeszcze potem idziesz się wysikać i wykąpać, a Johnny pójdzie sobie y, tutaj przeglądać te dane wywiadowcze, a później zrobić sobie bara-bara. I będzie koniec dnia. Wiecie. Zostaw już ten talerz, wyrzucę to. Sekunda, no czemu ty się nie chcesz wyrzucić, dziadówko? Dziękuję. No i zobacz, widzisz jak szybko? No już masz żonę. Znaczy taką... Jesteś zaręczony, przepraszam, nie masz żony, to jesteś zaręczony. No potem bardzo proszę, mały występik z Johnem. Dobra, dziękuję. Jeszcze ty poczekasz sobie. Może sobie na przykład poprzeglądaj dane wywiadowcze, czy coś takiego. Bo twoja żona, znaczy twoja dziewczyna taka... Jeszcze trochę sobie posiedzi tutaj. Ile już nagrywam? No, tak za dwie minutki będę już kończyć. Co ty robisz, babo? Nie śmiej się tak.
What new? <laughs> Kipuna Missile!
And with new.
Już coś zrobiła. Wytrzyj to teraz, kobieto. Nie ma tak.
Fanaya. Meshka.
No to to sprzątnij, babo jedna. Dobrze, dziękuję. I później bardzo proszę. Weź sobie jeszcze, nie wiem, jest dwudziesta druga. Więc proszę cię bardzo z tutaj Johnem. Oczywiście, jeżeli będzie chciał, ale raczej będzie chciał. Więc zostaw ten komputer. Twoja żona chce coś z tobą zrobić. Aż ty jej to zaproponuję.
Ah, Bogan
Idziecie. I tym może ślicznym akcentem zakończymy ten odcinek z The Sims cztery. No więc do kolejnego odcinka i pa pa!